Planujmy sobie to, załóżmy sobie większy czas, bo mogą być korki, może się zdarzyć wypadek, może się zdarzyć cokolwiek po drodze, co wam wydłuży ten czas, a presja czasu zawsze będzie działała na nas negatywnie, bo zawsze będzie powodowała większy stres, większy lęk, większe poddenerwowanie. Nie dokładajmy sobie dodatkowo negatywnych emocji, skoro i tak odczuwamy je z samego faktu prowadzenia tego samochodu.
Tak, pozbądźmy się, znaczy zminimalizujmy je w ten sposób, właśnie planując sobie e, trasę z miejsca A do miejsca B i niekoniecznie musi być to najkrótsza droga, bo ona może być najtrudniejsza.
Mhm.
Na początku wydłużmy ją. Sprawdźmy alternatywy, jakie mamy.
Pewnie, że tak. Zresztą w ogóle nie, jeżeli, jeżeli na przykład jeździcie stałą trasą, zawsze jeździcie z domu do pracy, to na pewno do tej pracy możecie dojechać przynajmniej na dwa nie, sposoby i testujcie sobie różne drogi.
I, i jeździmy takimi różnymi e, dodatkowymi drogami, tak? Nie uczmy się jednej drogi na pamięć, tak? Bo jazda na...
Wtedy będziemy naprawdę takimi kierowcami, którzy jadą tylko z punktu A do punktu B i jak coś się wydarzy po drodze, to uwierzcie mi, nie będzie dobrze.
Ciężko, ciężko.